Kto nimi zarządza? Kto zarządza P P K? Oczywiście banki i ubezpieczalnie. Może jeszcze jakieś inne instytucje finansowe. Te instytucje finansowe, banki i ubezpieczalnie pobierają pieniądze od zainwestowanych przez nas pieniędzy. Przez rząd i przez naszego pracodawcę. Także, tak więc nawet jeżeli akcje naszych spółek w pracowniczych planach kapitałowych nie będą rosnąć, to banki, ubezpieczalnie i inne instytucje finansowe, które zarządzają P P K, będą czerpać zyski. Obecnie opłaty za zarządzanie są super, hiper niskie w stosunku do tego, co jest na rynku. Wiele krajów europejskich nam zazdrości tak niskiego zarządzania. Tak naprawdę P P K jest jednym z najtańszych produktów finansowych typu emerytalny w całej Europie. Jednak właśnie w tym pies jest pogrzebany. Jak długo banki i ubezpieczalnie będą w stanie zarządzać tymi produktami finansowymi po tak niskiej cenie? Jeżeli na rynku prywatnym, ze względu na to, że pracownicze plany kapitałowe nie do końca są związane z rynkiem prywatnym, a raczej z rynkiem publicznym, są zarządzane znacznie drożej niż P P K. To dlaczego banki nie będą inwestować tylko na rynku prywatnym, gdzie otrzymują znacznie więcej pieniędzy za zarządzanie funduszami? Na to pytanie otrzymamy odpowiedź dopiero za kilkanaście lat. Może się okazać, że niskie koszty zarządzania są tylko na początku jak przynęta na osoby, które mają inwestować do P P K. Następnie w przeszłości, przyszłości, tak jak w wielu krajach, uczyniono dodatkowe opłaty za zarządzanie aktywami inwestowanymi w odpowiedniki P P K. Jeżeli opłaty za zarządzanie P P K wzrosną, także wzrośnie zabierany nam zysk. To oznacza, że będziemy musieli oddawać coraz więcej pieniędzy z naszego P P K, mimo to, gdy nawet fundusze nie będą rosły. Co więcej, nawet jeżeli się okaże, że mamy dziesięć lat recesji i zamiast nasze fundusze zbijać, wzbijać się do góry cenowo, będą maleć. To ubezpieczalnie i banki dalej będą na nas zarabiać. Czyli nie dość, że kryzys będzie uszczuplać nasze fundusze nawet od dwudziestu procent do trzydziestu procent lub czterdziestu procent, to jeszcze będziemy musieli od tego odciągnąć opłaty dla banków i ubezpieczalni. W konsekwencji, jeżeli dojdzie do sytuacji, gdzie kryzys będzie trwał kilka lat, może się okazać, że w naszym P P K ze stu procent naszych pieniędzy znajduje się tylko pięćdziesiąt procent pieniędzy. Dla inwestorów P P K akurat w tym wypadku oznaczałoby, że w naszych funduszach pozostało tylko tyle pieniędzy, które sami włożyliśmy. Ze względu na to, że za każde dziesięć tysięcy złotych przez dziesięć lat rząd i pracodawca dorzuci dziesięć tysięcy złotych i gdyby przez dziesięć lat były spadki na giełdach i dwadzieścia tysięcy złotych pozostało w P P K tylko dziesięć tysięcy złotych. To oznacza, że dla dalej mamy tylko tyle, ile włożyliśmy. Oczywiście można zaczekać do czasu, gdy akcje z funduszy P P K wzrosną, ale to już inna historia.